Wiesz co, na, ja ci powiem, że na, na pewno należy mnie i Oskara w kontekście projektu Problem potraktować jako debiutantów, bo e, moje wcześniejsze doświadczenia to było, oczywiście robiłem jakieś bity i myślę, że to był underground i podobnie było z Oskarem, który też rapował, prawda?
No. No.
Dobry Towar to jest nasza, powiedzmy, osiedlowa ekipa macierzysta a, i nasi ziomale, ale to, co robiliśmy i ja, i on w kontekście tego, co zrobiliśmy jako Problem, to był underground. Ale jeżeli chodzi o produkcje muzyczne, to tutaj akurat wiesz, no ja zaufałem Oskarowi, jego talentowi, a on mi, bo równie dobrze wiesz, yy, myślę, że można stwierdzić, że pod tym względem to obaj byliśmy debiutantami. A, no i fajnie, nie? No i kurde, właśnie się okazało, że tam mieliśmy nosa do tych rzeczy, więc widzisz?
Tak, tak, to jakby mówię, jestem super zaskoczony, że to się tak rozwinęło. To jest niesamowite jakaś, czy to była...
No, co znaczy jesteś super zaskoczony? Czy jednak nie dawałeś nam szans?
Nie, nie o to chodzi.
<laughs>
Chodzi o to, że ja ci powiedziałem wprost, że ja byłem w szoku w ogóle, wiesz, że Oskar, ale ty w to miałeś wiarę i dla mnie to jest po prostu niesamowite, nie?